Moim zdaniem główny problem PiSu jest taki, że takimi konwencjami nie wie, do kogo wysłać sygnał. Czy z jednej strony chciałby wysłać sygnał pod tytułem Polska, modernizacja, rozwój, gospodarka, wyborcy trzeciej drogi. Jacek Sasin tam propozycje podatkowe przygotowywał, żeby sztuczna inteligencja nam liczyła podatki na bieżąco, żebyśmy się nie musieli rozliczać. Zupełne szarpnięcie do przodu, ale z drugiej oni widzą, że są podgryzani przez Konfederację Mentzena, przez Konfederację Bosaka, przez Konfederację Brauna i nie ma co kryć, te sygnały o Niemczech, o krytyka Unii Europejskiej i tak dalej, no to jest sygnał wysłany do tego, że zobaczcie, my też jesteśmy dla was ofertą i to się rozjeżdża absolutnie. Wydaje mi się, że to nie jest do pożenienia na dłuższą metę. To znaczy, że nie da się wysłać sygnału i Braunowi, i Hołowni.
No dobra, tylko ty zakładasz, że oni już są na etapie wysyłania sygnałów, a oni komunikują, że pracują nad tym jednoznacznym przekazem.
Tak.
Poza tym, że wydaje mi się, że to po prostu było wysłanych wiele sygnałów do wielu grup, że tak to teraz chodzi i takie było założenie. Poza tym najważniejszy sygnał, jaki został wysłany, no to jest to, że jednak Koalicja Obywatelska jednoczy jakieś widmowe byty, takie jak Inicjatywa Polska.
Mhm.
No a tutaj panowie siedzą i jednak myślą o programie.